Ta historia jest bardzo przejmująca. Oto Pan Jezus całą noc jest na modlitwie, spotyka się ze swoim Ojcem, a, a potem dokonuje wyboru. I ten wybór jest dramatyczny, ponieważ y, jako Bóg wiedział o tym ostatnim wymienionym na liście apostolskiej, y, że będzie zdrajcą, Judasz Iskariota. Ale mimo wszystko go powołał. Powołał go, ponieważ Pan Bóg nie wpływa na losy ludzi w ten sposób, że widząc jakiś dramat, który nadciąga, zmienia daną osobę, która może popełnić jakiś zły, zły czyn. Zawsze, na każdym etapie człowiek ma wybór. I to był taki dramatyczny też wybór Pana Jezusa, który był i jest Bogiem i człowiekiem. Wybór, który podpowiadał, z powodu tego człowieka będziesz cierpiał, ale musi się wypełnić historia zbawienia. I dlatego to przekonanie, że Pan Bóg może wpływać na człowieka, który może popełnić zło, może wpływać jakby poza nim, jest mylną interpretacją. I dlatego nasza modlitwa w intencji niektórych osób, ta modlitwa, ona musi dotyczyć zmiany serca tej osoby, a nie to, żeby Pan Bóg wkroczył i jakby autorytatywnie poza tą osobą rozwiązywał problemy danej rodziny, danego środowiska.